O kurwa, zaatakowałem.
W sumie to mam merkę. Chodź, poszpacimy.
Nie?
No, no, no.
Dobrze.
Dobrze, że Alistar zjebał to kombo.
No, jeden.
Kurwa.
Tego kurwa.
Amerykę już, nie?
Dobra, żyje.
O Jezus.
Żyj! Żyj!
Brawo, brawo.
Niego.
No nie wiem.
Żeby, chyba, że miniony, no jestem od niego szybszy, stary. Dobra, nie dogonię.
Lux, Lux, jeszcze jest ostatnia szansa, że Lux złapie.
Dobra.
O, tu musiałeś bardzo blisko. Tak zwana firmóweczka.
No nie mogę! Autoatakiem mi zadupcył.
Za to, że go kurwa przestawiłem, jak gankowałem.
Ty Yunara, czemu wy go gonicie jak martwy jest? Patrzcie tu, na mida.
Kane top, Kane top, Kane top.
Tu, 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 tu.
O kurwa. Nie było info, że ten top.
Co?
Kurde.
Okej, kurwa no.
Kurde.
Ty.
Ty, ona mnie bije. Ty, spierdolę jej. Spierdolę jej.
<laughs> Czekaj, robię.
Nienawidzę cię, rozumiem.
Jutro wieczorem mnie nie ma jak coś.
Oby się zadławił tym kabanosem. Idę, kondzio, nie wyjeb się. Jak przeżyjesz, to kupię ci kabanosy.
Kabanosy.
Ja nie do... Nie, <laughs> dobra, ten dżin jest kurwa głupi.
A co się stało?
No bo... Nie, no tak. Kto wie, ten wie, jak to się dowiedział, ten się dowiedział, co będzie za 2 dni.
No.
Ty co to jest?
Ale ty to...
O kurwa.
Ty możecie po prostu powiedzieć teraz?
Ale ale widzisz, bo to chodzi o twoją pamięć. Czy pamiętasz o takich rzeczach?
Procesory, iPhony.
Nie.
Nie, to jest coś bardzo osobistego dla pewnej osoby.
Dildo?
I...
No i mamy... Dobra, mamy to.
Rangę na flexach. Gold 2, 81 LP-ków. Platino 400 duo, 0 LP-ków. Boosted kurwa.
Wszystko osiągnąłem sam dzięki determinacji. Zdeterminowałem się, żeby poprosić Adriana o pomoc.
Że wróciłem do domu i spałem 2 godzinki, to może nie.
A, ale fajna pompa wczoraj była, dobrze grałem.
No, w sensie to był mój chyba jeden z gorszych dni w tenisa, kurwa. Nie było ich dużo, ale był jeden z gorszych przez to, że właśnie spałem przed rozgrywką.
Która? Dragon.
Kurwa, ty nie masz ery.
Nie.
Nie! Centymetra mi zabrakło. Jeszcze.
Kurwa, jakim cudem mój przeciwnik jest AFK, ja i tak mam mniej creepów niż... Jak ty to robisz, Wochu? Naucz mnie. Teach me.
Na midzie creepów jak coś i szybciej.
Kurwa, zniszczę tą jebaną wieżę i walę tego chuja.
To znak ganka dostaniesz i padniesz.
Albo przepraszam.
Łupy podnosi, ma Ignite'a, ma flasha. No.
Bo ja tańczyć chcę.
Ale ty jesteś biedny, jak biedny kurwa. Buty 500 zł. Pizza 2000. Oni się wypierdolili już, wszystko odjebali.
No, Nautilus się pochwalił swoimi umiejętnościami. O.
Cześć gąbeczki.
Dzień dobry.
O kurwa.
O kurwa. Siema.
Nie dałem combo. Manipulujący Voliberem.
Manipulujący Tusk manipulujący Voliberem. Macie możliwości niby, nie?
Jest. Nice.
Dobrze.
Mam Drake'a z tego, no to...
Nie goń, nie goń, nie goń. O kurno!
Ja pierdolę. To jest...
Adam Małysz.
No i już jesteś nieśmiertelny.
Muszę uciec, bo...
O kurwa.
Muszę, bo się uduszę.
Nie ma uciekania! O kurwa, ale mielone. Ucieka! Smyr, smyr.
Smyr, smyr.
Kurwo jebana na komendzie. Zdechnij! <laughs> Dziękuję.
Na niego zabiję?
Nie mogę z tym kopakiem, kurwa.
Ty, kurwa! Ale strollowałem, ja pierdolę! Ja mam
Nie pierdol, że ty masz!
Smajta mam.
Kurwa, report mid.
Kurwa! Ja pierdolę, ty. Nie widziałem tego. Dobra, ale to... Wiesz.
Co za zjeb!
Kurwa, nie kupię przedmiotu do tego. Do dżungli i będzie git, nie? Kurwa, buty kupiłem. Co ja odjebałem?